Ciekawie też powinno być, jeśli chodzi o rywalizację sztafetową, wszak ta nas teraz czeka tradycyjnie na zakończenie każdych mistrzostw, czy to Polski, czy to Europy, czy to świata.
Raz, raz,
cztery razy czterysta metrów, ten najbardziej klasyczny, jeśli chodzi o biegi rozstawne, dystans.
dwa, sześć.
Zaczynamy oczywiście od pań. Rekord Polski na tym dystansie naszej sztafety z Rieti dwa tysiące trzynaście trzy trzydzieści dwa sześćdziesiąt trzy. Rekord klubowy zaś należy do Skry Warszawa z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku trzy czterdzieści dwa trzydzieści. Dwie serie, pięć sztafet w pierwszym biegu, cztery w drugim. No i czekamy, jak będzie wyglądać ta rywalizacja, która za moment się rozpocznie. Na torze szóstym W M L K S Pomorze Stargard, Knapę Czeszewska, Koczorowska, Reichert, tor piąty A Z S U W M Olsztyn, Sadurska, Twardowska, Cybulska, Lis, Juwenia Puszczykowo na torze czwartym, Matuszczak, Dziamska, Musielak i Trocholepsza. Dziamska brązowa na setkę, jak pamiętamy srebrna na dwieście dzisiaj, M K L Jarocin na torze trzecim, Krawczyk, Pluta, Czajka, Gościniak i na torze drugim Śliwa, Chmura, Bigus, Turek, czwórka reprezentująca Mukle Dębica, Korzeniowski P L.
Na miejsca.
W zeszłym roku A L K S A J P Gorzów Wielkopolski triumfował w rywalizacji pań. Tej sztafety nie ma w tym sezonie na starcie, podobnie jak brązowych medalistek z Rzeszowa. Resovia bowiem stanęła na najniższym stopniu podium, są za to srebrne medalistki.
Gotów.
I to w tym biegu, bo to Juwenia Puszczykowo była tą ekipą, która właśnie drugie miejsce zajęła, jeśli chodzi o Mistrzostwa Polski rozgrywane w Lublinie. Rozpoczęła się ta rywalizacja. Pierwsza zmiana oczywiście po torach biegana, jak to zwykle bywa. Mocny start ze strony biegaczek, które reprezentują, zdaje się, team z Puszczykowa. To jest tor czwarty, tak jest, nie, to jest z piątego toru Lena Sadurska, więc A Z S U W M Olsztyn. Juwenia na razie na trzecim miejscu, na drugim zaś zawodniczki Pomorza Stargard. Za moment zmiana. Lena Sadurska przekaże pałeczkę Julii Twardowskiej. Już dochodzi do tej zmiany. Troszeczkę musiała czekać na swoją koleżankę biegnąca jako druga w zespole z Olsztyna zawodniczka Julia Twardowska, która W tym sezonie już jeden medal Mistrzostw Polski w sztafetach zdobyła, ale w sztafecie mieszanej cztery razy czterysta metrów. Za moment zbiegnięcie do krawężnika po fragmencie zmiany drugiej i już teraz będą panie biec właśnie po wewnętrznej części lekkoatletycznej bieżni stadionu Mosir w Radomiu. Cały czas A Z S U W M Olsztyn na czele, to się nie zmienia. Wiktoria Cybulska będzie trzecią w gronie zawodniczek, które reprezentują właśnie Uniwersytet Warmińsko-Mazurski, chociaż tutaj zbliża się z Juwenii Puszczykowo Julia Dziamska, świetna na sto, świetna na dwieście, dobra też jak widać na czterysta metrów. Ona przekazuje pałeczkę Jagodzie Musielak, rusza już do boju podopieczna Lucyny Chmielarz, będzie musiała odrabiać kilku dziesięciometrową stratę. Tutaj mamy z numerem siedemset sześć, mieliśmy w zasadzie na zbliżeniu zawodniczkę z U W M-u Olsztyn, bo cały czas ta sztafeta jest na czele. Jeśli chodzi o ostatnią zmianę, tutaj Aleksandra Lis będzie biec w drużynie z województwa warmińsko-mazurskiego. Młody ten skład sztafety z Olsztyna, bo tu biegają w większości zawodniczki z rocznika dwa tysiące cztery, nawet wszystkie są z rocznika dwa tysiące cztery. Mocna zmiana Cybulskiej powiększyła przewagę bowiem nad Juwenią i teraz zobaczymy, co zrobi Aleksandra Lis. W Puszczykowie teraz biegnie Martyna Trocholepsza. Trocholepszą też pamiętamy z wcześniejszych naszych transmisji czwartkowej i piątkowej, biegająca dobrze właśnie sprinty zawodniczka. Biegała tutaj na płaskie czterysta metrów, ale i nieźle sobie radzi, jeśli chodzi o biegi na sto i dwieście. Tutaj przyda się, zwłaszcza na finiszu, taka moc właśnie ze stumetrówki, bo jak widać szykuje się walka ostra, jeśli chodzi o drugą lokatę, bo aż trzy sztafety mają chrapkę na tę pozycję. Jest w tym momencie już na finiszowej prostej Aleksandra Lis, zawodniczka A Z S U W M Olsztyn. Przyprowadzi ten zespół na pierwszym miejscu. Jaki będzie czas? trzy czterdzieści sześć trzydzieści osiem. Bardzo wartościowy rezultat, jeśli chodzi o zespół U W M Olsztyn. Najszybszy w tym roku w kraju, ale o to nie trudno, bo tylko trzy sztafety w tym sezonie są sklasyfikowane z jakimkolwiek rezultatem, no ale to jest też wynik raptem cztery sekundy gorszy od klubowego rekordu Polski Skry Warszawa sprzed prawie ćwierćwiecza, trzy czterdzieści sześć trzydzieści sześć ostateczny czas. A Z S U W M Olsztyn na drugim miejscu, Juwenia Puszczykowo trzy pięćdziesiąt trzy zero siedem.